Adam, Jarek i Przemek powoli przyzwyczajali się do lewostronnego ruchu i klimatu. Pogoda sprawia wiele kłopotów. W jednym miejscu prawdziwe tropiki i ciągle gorąco, a po przejechaniu kilkudziesięciu kilometrów gęste ulewy. Przed nami pustynia, gdzie jest w ciągu dnia sucho i gorąco, a w nocy zimno.
Jestem pod wrażeniem, jak często zmienia się krajobraz w Australii. Wczoraj przejechaliśmy 280 km z Mackay do Claremont i krajobraz zmieniał się kilkakrotnie. Były fragmenty przypominające sawannę, były fragmenty takie bardzo przemysłowe.
Do tej pory wyprawa prowadziła drogami wybrzeża. Czas zatem ruszyć na pustynię i zmierzyć się z szutrem.
Byliśmy dzisiaj w Mackay, ponieważ przejechaliśmy już 1300 km, więc motocykle wymagają pierwszego przeglądu technicznego. Również z takiego powodu, że udajemy się teraz na pustynię w bardzo ciężkie warunki, gdzie temperatura będzie pomiędzy 30 a 40 stopni, cały czas kurz wdzierający się w najdrobniejsze elementy motocykla. Naprawdę ciężka jazda i w dodatku to wszystko przez około 3000 km, więc przegląd był konieczny i tak naprawdę niczego się nie boimy, bo wiemy, że motocykle mamy przygotowane, sami też jesteśmy dobrze przygotowani, także ruszamy w trasę na podbój centralnej Australii.
Dość wczesnym popołudniem, bo około 16, czyli jeszcze 2 godziny przed zmrokiem, dojechaliśmy do miejscowości Claremont. Mała miejscowość, jedno skrzyżowanie, jedna główna droga, dwie stacje paliw. Mieliśmy tutaj zrobić zakupy przed wyjazdem na pustynię, to znaczy zaopatrzyć się w kanistry na benzynę, zaopatrzyć się przede wszystkim w paliwo i wypocząć w motelu, żeby rano następnego dnia wyjechać i przejechać przez pustynię. Tym bardziej, że będziemy mieli do przejechania po nieutwardzonej szutrowej drodze około 400 km. Taki mamy plan. Jak to nam będzie wychodziło, zobaczymy.
Pani już zamknęła, ale była tak uprzejma, że nas na chwilę jeszcze wpuściła, żebyśmy mogli kupić kanistry, które będą nam potrzebne na pustyni.
Okazuje się, że urok Adasia w założonym kasku, a może właśnie dlatego sprawił, że pani otworzyła sklep.
W miejscowości jest 5 moteli, hoteli, ale tak naprawdę wszystkie są zajęte przez miejscowych pracowników, to znaczy górników, którzy pracują w okolicznej kopalni.
W motelach siedzieliśmy i poznawaliśmy tutaj właśnie miejscowych Australijczyków, bądź też pracowników kopalni. Jeden z nich, okazało się, miał okazję motocyklem przejechać przez pustynię i to nam właśnie bardzo chętnie opowiedział.
Rode the Finke Desert 3 years ago, the race. A lot more challenging than I thought. It's very unpredictable. You don't know what's up ahead of you. Average speed around the 160, 170. You got cars passing you, you can't hear them, you can't see them for the dust storms. You'll be riding along and then all of a sudden you'll hit a soft spot. There can be vehicle marks straight through it and you won't pick it up on a bike. But yeah, it's different, it's hard. A lot different to the road. Probably between 10 and 2 you're going to be dusted. It'll be, your camelback won't hold enough water. Aim for the early mornings or the later afternoons. But yeah, and your visibility at that time is a lot better too. You'll pick up the softer spots. No, there's nothing out there. There's all out there. There's nothing. It's just a big open space. You can lose control in the cars. You see the cars come past you and they'll just veer off that way. If they had a soft spot, they'll just veer off and they'll be doing 100 mile an hour and they'll just take off and then they'll slow down and then they'll come back on to where their GPS aligns them to.
Just trying to you don't understand. I'm not. I know a lot of people here. Look after my hat.
Okay.
Najważniejsze w rozstawianiu namiotu być pierwszym z kalimatką i wybrać sobie najlepsze miejsce. <laughs>
Najpierw trzeba sprawdzić, z której strony jest górka, a z której jest spadek, żeby odpowiednio położyć górkę.
Ostatecznie można być drugim, też jest dobre miejsce.
Wtedy na pewno się nie jest w środku. Ponieważ już raz spaliśmy w tym namiocie, ja byłem z lewej strony, więc należy podtrzymać tę tradycję i wziąć to samo miejsce.
Naprawdę, jak się jest największym, to nie ma znaczenia, gdzie się wybierze miejsce do spania, bo i tak śpi się wszędzie.
Dopiero rano okazało się, co to za miejsce. Najmniej pod namiotem lubił spać Jarek. Wszyscy podejrzewali, że nie chodzi mu o brak wygód, lecz restauracji.
Cześć. Uwielbiam spać w namiocie. A w ogóle to gdzie my jesteśmy? Co się dzieje? Potrzebuję prysznica. Starczy.
Nasza wyprawa budzi duże zainteresowanie. Najpierw w Tuli, teraz tutaj. Podszedł do nas człowiek, który pisze dla gazety, która wychodzi w całym stanie. Chce napisać o naszej wyprawie, bo dla nich to też jest i atrakcja, i promocja regionu.
Comes on for you pretty quick.
Yeah.
Wczorajszy dzień był bardzo emocjonujący, głównie ze względu na trasę motocyklową, na nasz przejazd, ponieważ nie było zbyt wiele atrakcji, które byśmy zwiedzali po drodze, ale przejechaliśmy wczoraj pół tysiąca kilometrów, z czego pierwsze 200 kilometrów na naszej trasie po drogach nieutwardzonych, po szutrach, po bezdrożach.
Na taką Australię właśnie czekałem przez cały czas. No, jazda po asfalcie jest trochę nudna.
Akurat było dobrze, żeby się przyzwyczaić, oswoić z motocyklem, który sprawuje się rewelacyjnie. Naprawdę, kontrola trakcji, ABS. Ciężko będzie się odzwyczaić od takiego motocykla i jeździć bez tych wszystkich bajerów.
Drogi szutrowe wymagają znacznie większych odległości rozstawienia pomiędzy pojazdami bo hamowanie jest znacznie wydłużone. Trzeba było też uważać na bydło, które wchodziło z boków trasy, dzikie bydło, więc jeżeli pierwszy motocykl jechał, wystraszył takie bydło, ono po prostu biegło w każdą stronę i potrafiło nam wlecieć pod koła.
Dobrze, że przed wyjazdem Jacek udzielił nam kilku wskazówek. To tak naprawdę bardzo nam pomogło. Chodzi o to, żeby jechać na stojący, wszystkie dziury wybierać na pełnym gazie, nie dohamowywać.
Czas na przerwę.
Doskwierał oczywiście upał, bo temperatura cały czas była w granicach 35 stopni, więc wiadomo, koncentracja na motocyklu się obniżała, więc trzeba było jeszcze pamiętać o tym, żeby co chwila stanąć i napić się wody. Tutaj też w tej centralnej części Australii nowa rzecz, której nie spotkaliśmy wcześniej, a mianowicie pociągi samochodowe, czyli te wielkie, potężne australijskie znane tiry, gdzie dla porównania w Polsce i w Europie jeżdżą tiry z ilością 18 kół. Tutaj te tiry mają aż 62 koła. To są 53-metrowe pociągi i szczególnie trzeba uważać przy wyprzedzaniu takich pojazdów.
No i kolejny kłopot na odcinkach pustynnych to jest to, że motocykle są w stanie przejechać maksymalnie 300 km. Myślę, że nawet 270, bo to są trudne odcinki i musimy się kierować tym, żeby starczyło nam paliwa. No i bezpiecznym miejscem na nocleg, ale przede wszystkim paliwo tutaj bierze górę. No i to jest nasze główne kryterium przy doborze drogi.
W Australii dróg szutrowych jest sporo i taką ciekawostką jest to, iż na końcu każdej drogi szutrowej jest myjnia. Jest to bardzo przydatne i w przypadku samochodów, i w przypadku motocykli, dlatego że kiedy wyjeżdża się na asfalt, istotne jest, żeby zmyć cały ten kurz, wszystkie te brudy, żeby po prostu wszystko działało, nie było zapiaszczone. No i po raz pierwszy też skorzystaliśmy właśnie z takiej myjni.
Za nami Ocean Road, piękna droga, stoimy na skarpie jakieś 200 metrów nad poziomem oceanu i chyba warunki idealne o tym, żeby porozmawiać o bezpieczeństwie na trasie, w ogóle o planowaniu trasy motocyklowej.
No jak jedziemy w grupie, no to przede wszystkim pierwszy prowadzący musi być bardzo doświadczonym motocyklistą. Powinien ustalać tempo właśnie ze względu na różny styl jazdy i różne umiejętności motocyklistów. No i pierwszy też motocyklista ustala na przykład tam, gdzie się zatrzymujemy i też to trzeba robić bardzo sprawnie i delikatnie, patrząc w lusterka, żeby drugi nasz kolega w nas nie wjechał. Często jest tak, że nie widzimy na przykład pojazdu z naprzeciwko, bo tutaj są pojazdy nieoświetlone. Pierwszy motocyklista czy któryś z motocyklistów wyprzedza drugi samochód, no i od razu jak wyprzedzi ten samochód, wjeżdża na swój pas drogowy i odejmuje gazu albo zwalnia. I drugi motocyklista, który jedzie za nim, ma wtedy mniejsze pole manewru i ma większe niebezpieczeństwo. Także ten, który wyprzedza, musi trochę odjechać.
W trakcie długich wypraw, szczególnie na przykład takie jak nasza, bardzo często zmienia się nawierzchnia. I oczywiście zmienia się z asfaltu na szuter, na piach, ale również sam rodzaj asfaltu jego przyczepność może się zmieniać w trakcie, nawet bez zmiany warunków, chociażby wjeżdżając do lasu, drogi potrafią być bardziej dziurawe, więc należy też zwrócić na to uwagę, bo czasami asfalt w jednym miejscu i drugim może być różnie przyczepny, o różnej porze dnia i również o różnej porze roku może mieć inną przyczepność i to oczywiście wpływa na bezpieczeństwo.
Ja proponuję w ogóle unikać jazdy w grupie nocą, bo to jest no, niebezpieczne i zresztą nie oglądamy już widoków. Lepiej jest wyjechać wcześniej, w zależności ile kilometrów będziemy robić, planować raczej z dużym zapasem dojazd. Pamiętajcie, że to nie jest jazda sportowa, tylko turystyczna i ja proponuję robić postoje co 2 godziny i 20 minut odpoczynku. To jest bardzo dobre. Na motocyklu 2 godziny jazdy w ruchu jest trudne i jest męczące. Dlatego trzeba się zatrzymywać, trzeba odpoczywać i proponuję jakąś kawę.
Porozmawianie o tym, co zobaczyliśmy i wtedy w drogę.
No właśnie, to jest jeszcze też dobra bardzo okazja, żeby zatrzymać się i zaciągnąć języka, co w okolicy ciekawego jest do zobaczenia, bo ja już po przejechaniu kilkudziesięciu tysięcy kilometrów w różnych trasach wiem, że nie jesteśmy w stanie sobie wszystkiego zaplanować i na mapie czy w jakichś informatorach sprawdzić, co tak dokładnie w danym miejscu można zobaczyć. Bardzo często jest tak, że są rzeczy, które się dowiadujemy od lokalnej społeczności, od lokalnych również innych turystów, więc warto zatrzymać się, odpocząć, ale również nie tylko po to, ale także z takiego powodu, żeby porozmawiać, zobaczyć, co jest ciekawego, co w podróżach ma szczególnie duże znaczenie.
Wjeżdżając nawet do najmniejszego miasta, człowiek czuje się, jakby wracał do cywilizacji.
Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Powinniśmy zatankować benzynę 95 oktanów, ale Przemek przez pomyłkę wziął 91. No Adamowi nic nie powiemy, bo będzie krzyczał i nie pozwoli nam tankować tego paliwa, a tak pewnie nawet się nie zorientuje.
Dla dodatkowego bezpieczeństwa i naszego, i zwierząt zakupiliśmy takie gwizdki, które będziemy montowali na naszych motocyklach. Gwizdek wydaje wysokiej częstotliwości dźwięk, który ostrzega zwierzęta, żeby trzymały się daleko od naszych pojazdów. Niedrogie, maleńkie i zobaczymy, czy skuteczne. Jareczku, proszę, wyczyściłem Ci przedni błotnik.
Poproszę. O, dziękuję.
Myślę, że to będzie najlepsze miejsce.
Zapraszam cię, to ja?
Nie mnie ma odstraszać, o to w tym wszystkim chodzi. A myślę, że tutaj w tym miejscu będzie to najbardziej odpowiednie miejsce
Na środku?
na środeczku. Wygląda jak kamera w MotoGP.
Adaś, ile jesteśmy w stanie na szutrze przejechać w ciągu dnia, jeśli cały dzień na szutrze?
Na szutrze między 400 a 500 km. Max.
I załóżmy do 18 możemy jechać, tak? I szczerze mówiąc, to po prostu znalazłem tylko taką możliwość, że po prostu dzisiaj pojedziemy wszystko prawie asfaltem, tylko 100 km szutrem. Ten fragment z Jundah do tego skrzyżowania. Natomiast byśmy zrobili wtedy dzisiaj 690 km z Longreach.
A gdzie tankujemy w tej sytuacji?
Tankujemy najpierw, musimy zatankować tutaj
Przed szutrem spuścić powietrze.
i tam musimy wziąć kanistrę. 1583 km.
50 km drogą szutrową i okazuje się, że dalej już nigdzie nie pojedziemy. 1,5 metra wody. Przemek jest w środku, bo prawie się nie może ruszyć z zimna.